Czas ustalić to raz na zawsze. Który bohater z Avengers jest tym najlepszym?
Zagrajnik TV.
Ale spokojnie, będę brał pod uwagę wyłącznie ich inkarnację z najnowszej gry wydanej przez Square Enix. Z wielu przyczyn, choć oczywiście najważniejszy jest fakt, że tak ogólnie to ja nie mam zielonego pojęcia o Marvelu. Znaczy, kiedyś tam widziałem jakieś dwa filmy, ale gdy zorientowałem się, że fabuła wszystkich części zawsze opowiada o tym samym, że potęgą przyjaźni da się pokonać każde zło, uznałem, że wolę jednak oglądać anime. Komiksów nie czytałem tym bardziej, no bo hej, gdybym czytał, to niby kiedy miałbym znaleźć czas na mangę, a przecież manga to życie. Tak, jestem mangoem, ale to chyba już wiecie. Więc nie będę się tu wymądrzał na temat kinowego uniwersum Marvela, ani na temat 500 niezależnych uniwersów komiksowych, ale to nawet lepiej, bo nie będziemy musieli brać pod uwagę wszystkich kilku bazylionów inkarnacji każdej postaci, jakie stworzyli przez lata najróżniejsi autorzy komiksów, a zamiast tego skupimy się na tej jednej, jedynej z najnowszej produkcji stworzonej przez Crystal Dynamics. Ale zanim przejdziemy do tego mojego małego rankingu, parę słów o tym, czym jest Marvel's Avengers, bo myślę, że to wcale nie jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Otóż oglądając większość udostępnianych od ponad roku zajawek i filmów z gry, wcale nie trudno było odnieść wrażenie, że będzie ona czymś na kształt przygodowej gry akcji, względnie chodzonej bijatyki pokroju, ja wiem, Batmana, więc nic bardziej mylnego. Znaczy, rzeczywiście, chodzi się tu i bije, ale już cała napędzająca grę mechanika to jako żywo hack and slash czy inny Diablo. Oznacza to więc obligatoryjnie całe hordy przeciwników, masę wyskakujących liczb opisujących zadawane i otrzymywane obrażenia oraz punkty doświadczenia, dużo grindu i rzecz jasna jeszcze więcej łupów do zdobycia. Poszczególne postacie są natomiast dokładnie tak silne, jak wysoki mają poziom i jak potężny posiadają sprzęt. Takie podejście niesie ze sobą wiele implikacji, w zależności od gustów mogą one wpłynąć na lepszy lub gorszy odbiór gry. Najbardziej widoczny jest fakt, że mimo iż to gra o superherosach, to na początku są oni, no, średnio super. Jak w każdym innym hack and slashu, zanim kierowane przez nas postacie zaczną siać na polu bitwy pogrom, czeka je długa droga. I dla jednych pokonywanie tej drogi będzie świetną zabawą, wbijanie nowych poziomów, odblokowywanie umiejętności i ulepszeń do nich, z aż średnio 10 drzewek na postać, czy w końcu zbieranie całych ton żelastwa, dających najróżniejsze bonusy, przerabianie śmieci, ulepszanie najlepszych przedmiotów i komponowanie optymalnych buildów. Inni jednak mogą poczuć pewien dysonans, no bo niby będą się wcielać w Iron Manów czy innych Hulków, a jednak ci początkowo nie będą mieli nawet ułamka swoich znanych z komiksów mocy. I choć będą spektakularnie okładać przeciwników wszystkim, co mają, laserami, boskimi młotami czy wielkimi kawałkami gruzu, przeciwnicy na dużo wyższych poziomach niewiele będą sobie z tego robić. Oczywiście z czasem to się zmieni i odpowiednio wylewelowani i wyekwipowani herosi będą siać na polu bitwy pogrom do momentu, gdy nie zaczną kolejnej misji na znacznie wyższym poziomie, gdzie znowu będą musieli ciężko zapracować na swoją potęgę. Więc powtarzam, Marvel's Avengers to w swojej istocie hack and slash. Może i nie wygląda, ale wszystko, od progresji i walki, przez zbieractwo, konstrukcję etapów i kampanię fabularną, będącą de facto tylko długim na kilkanaście godzin tutorialem, na fakcie, że najlepiej gra się tu po sieci z paczką znajomych kończąc, krzyczy do nas: to jest hack and slash. Tym natomiast, co Marvel's Avengers wyróżnia, to są No właśnie, superbohaterowie Marvela, ściślej mówiąc niemal cała pierwotna ekipa pierwszych Avengersów w ramach Marvel Cinematic Universe. Kapitan Ameryka, Iron Man, Thor, Hulk i Czarna Wdowa. Zabrakło tylko Hawkeye'a, choć no nie do końca, bo już od dobrych kilku miesięcy wiadomo, że będzie on dostępny w ramach wydanego po premierze bezpłatnego DLC. Tak samo jak Spider-Man, który ma się ukazać na początku przyszłego roku, choć tylko na PlayStation, a także prawdopodobnie wiele innych postaci, bo od dawna po internecie krążą plotki o kolejnych bohaterach, którzy mają z czasem dołączyć do zabawy. Oczywiście wszyscy w ramach bezpłatnych DLC. No ale póki co grywalna jest szóstka superherosów, a każdy z nich ma podczas około 13-godzinnej kampanii przynajmniej jedną misję, w której gra główną rolę, choć w większości przypadków sami możemy decydować, kim chcemy grać. Podczas misji postaci już nie da się zmienić. Wyboru dokonujemy też idąc na ostatnią misję głównego wątku i powiem wam, że ja musiałem się chwilę zastanowić, komu w mojej grze przypadnie ten zaszczyt. Nie no, żartuję. Wiedziałem to już od dawna, bo gdy tylko poznałem dogłębnie wszystkie postacie, byłem pewien, kim gra mi się najlepiej. Ale nie uprzedzajmy faktów i zacznijmy tę wyliczankę od postaci, która akurat przypadła mi do gustu najmniej. Oto czas zacząć wcale nie taki wielki i skrajnie subiektywny ranking superbohaterów z gry Marvel's Avengers. Na samym końcu listy znajduje się Czarna Wdowa, czyli Natalia Natasza Alianowna Romanowa. Była radziecka czy też rosyjska agentka, pierwotnie jedna z przeciwniczek Ironmana, z czasem dołączyła do Tarczy, a następnie do Avengersów. Pierwszy raz pojawiła się na łamach komiksów w 1964 roku, zaś stworzona została przez Dona Rico, Dona Hecka, no i samego Stana Lee. Wdowa jest na końcu, bo prawdę mówiąc, jako jedyną grało mi się nią tak sobie. Nawet nie ze względu na przygotowane dla niej przez twórców mechaniki, o czym za momencik, a chyba raczej ze względu na fakt, że walka nią była jakaś taka mało spektakularna. Niby dowiedziałem się, że wdowa jednak ma jakieś superzdolności, jak odporność na starzenie, ale i tak ogólnie sprawia wrażenie, jakby jednak nie miała żadnych mocy. No chyba że supermocami nazwać umiejętność strzelania z pistoletów, kopanie ludzi i znajomość języka rosyjskiego. Wdową tak ogólnie gra się jak bohaterem dowolnej gry strzelacko-zabijackiej, czyli trochę się strzela, a trochę kopie ludzi, ale dodatkowo ma ona jeszcze do dyspozycji linkę z hakiem, ogłuszający przeciwników impuls oraz tymczasową niewidzialność, co już w ogóle mi nie leży, bo zasady nie trawię etapów skradanych w grach, które skradankami nie są. A, pewnie zauważyliście, że Czarna Wdowa nie wygląda jak Scarlett Johansson. Cóż, żadna z postaci nie wygląda jak te w filmach z MCU, bo sama gra nie należy do MCU. Jak powiedział jeden z projektantów gry, Vince Napoli, to całkowicie nowe uniwersum Marvela. Tworzymy masę nowych rzeczy we współpracy z Marvelem i to naprawdę wymagało naszych własnych postaci. No i wszystko jasne. Miejsce piąte Iron Man, czyli Tony Stark, spadkobierca fortuny, filantrop i przede wszystkim genialny inżynier i wynalazca, któremu udało się stworzyć najbardziej zaawansowaną w historii wspomaganą zbroję. Zadebiutował w 1963 roku jako wspólne dziecko Larry'ego Liebera, Dona Hecka, Jacka Kirby'ego, no i Stana Lee.
Iron Man trafił w mojej małej liście na piąte miejsce, choć akurat nim zdecydowanie nie grało mi się źle. Ba, wręcz przeciwnie, bo Iron Man ma do dyspozycji masę świetnych zabawek. Zacznijmy od tego, że może latać. W każdej chwili, przytrzymując dłużej skok, Iron Man może wzbić się w powietrze i wzlecieć całkiem wysoko, jak na arenowy charakter quasi otwartych lokacji. Wisząc w powietrzu, Iron Man może uciec przed bajzlem na dole, gdy robi się gorąco, czy prowadzić ostrzał z powietrza, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by przejść w tryb szybkiego lotu i sunąć nad polem bitwy, prując jednocześnie w przemykających pod spodem niemilców. Mało tego, grając Iron Manem można stale się przełączać między aż trzema orężami zasięgowymi: działkiem repulsorowym, laserem i wyrzutnią rakiet. Z każdą z tych broni wiążą się także inne ataki w walce wręcz, no i każda ma swoje osobne i pokaźne drzewko rozwoju. Do tego Iron Man może zasłonić się tarczą energetyczną, zaatakować potężną wiązką lasera, czy w końcu wezwać na pole bitwy Hulkbustera, którym przez kilkadziesiąt sekund może miażdżyć wszystko w koło, nie martwiąc się o otrzymywane obrażenia. Jak widać, mechanika gry Iron Manem jest głęboka, dobrze przemyślana i po prostu daje ubaw, a jednak grając nim nie czułem do końca tej mocy. Być może to wina tego, że po prostu do końca Iron Mana nie ogarnąłem, ale ostatecznie był on drugą z najrzadziej wybieranych przeze mnie postaci. Miejsce czwarte. Kapitan Steve Rogers Ameryka. Super żołnierz, owoc tajnego programu Armii Stanów Zjednoczonych, często przedstawiany jako lider Avengersów. Jest to też jeden z najstarszych amerykańskich superbohaterów, bo po raz pierwszy wystąpił w komiksie już w 1940 roku, czyli na rok przed przystąpieniem Stanów Zjednoczonych do II wojny światowej. Jego debiut w tym okresie był nieprzypadkowy, bo Kapitan Ameryka miał utożsamiać siły amerykańskiej armii, której niestraszny miał być żaden wróg. Dość powiedzieć, że na okładce pierwszego komiksu dawał on fangę w nos samemu Adolfowi Hitlerowi. Jego autorami był Joe Simon i Jack Kirby. W grze przede wszystkim okłada on przeciwników po facjatach. Rękami, nogami, no i oczywiście za pomocą stworzonej z vibranium tarczy. Tą ostatnią może także rzucić, a wówczas odbija się ona pomiędzy przeciwnikami. Ale że to tarcza, kapitan może też za jej pomocą, no wiecie, blokować większość nawet najsilniejszych ciosów. Brzmi to więc niby równie zwyczajnie jak w przypadku wdowy, z tym, że w przypadku kapitana wszystko to ma moc. Czuć ciężar i siłę uderzeń, które nie tylko świetnie brzmią, ale i wyglądają spektakularnie, szczególnie gdy w ruch idzie tarcza. A już super umiejętność kapitana Ameryki, Brooklyn Brawler, to czysta poezja zniszczenia. Kapitan Ameryka jako jedyny potrafi też wykonywać podwójny skok i biegać po ścianach, więc etapy fabularne przygotowane specjalnie dla niego wyraźnie różnią się od pozostałych. Miejsce trzecie, Thor, czyli no, nordycki bóg wojny, który został zesłany na ziemię przez swojego ojca Odyna, żeby nauczył się pokory. Po raz pierwszy wystąpił w komiksie z 1962 roku, a stworzony został przez Jacka Kirby'ego, Larry'ego Liebera i, jakżeby inaczej, Stana Lee. Thor walczy za pomocą magicznego młota, Mjolnira, który może podnieść wyłącznie on. Młotem tym wyczynia najróżniejsze cuda. Poza okładaniem nim niemilców po facjatach, co okraszone jest fantastycznym tępym odgłosem, Ciska nim w przeciwników, kręci nim jak młynkiem, a nawet miota z niego pioruny. Tak jak Iron Man, Thor może też latać, co pozwala mu błyskawicznie przemieszczać się po polu bitwy. Z kolei jego super umiejętność to zesłanie na wrogów strumienia wypalającej wszystko kosmicznej energii. Nie będę was jednak oszukiwał, tym co oczarowało mnie w przypadku Thora jest właśnie ten młot. Okładając nim wrogów, po prostu czuć, że to kawał cholernie ciężkiego żelastwa. Czuć i słychać, bo serio, ten tępy odgłos uderzenia jest po prostu bezbłędny. No ale nie od dziś jest tajemnicą, że sekretem udanego hack and slasha jest idealnie zgrana animacja uderzenia z jego odgłosem. I cóż, w przypadku Thora wyszło to lepiej niż dobrze. Miejsce drugie. Kamala Khan vel Miss Marvel. Młoda dziewczyna, która w wyniku incydentu, jaki miał miejsce w kluczowym dla fabuły gry dniu A, zyskała supermoce. Ściślej mówiąc, jej ciało stało się niesamowicie elastyczne. Kamala Khan to już czwarta postać używająca pseudonimu Miss Marvel, który po raz pierwszy pojawił się w komiksach w 1977 roku, ale ona sama zawitała do świata komiksów dopiero w 2013 roku dzięki wysiłkom aż 5 autorów. Jest to też główna bohaterka gry, więc siłą rzeczy spędzamy z nią najwięcej czasu i mamy najwięcej czasu, by to właśnie ją polubić. A da się ją lubić, bo to właśnie dzięki jej determinacji Avengersi w ogóle zaczęli ponownie działać po kryzysie, jaki miał miejsce w dniu A. W pierwszej chwili moce Kamali mogą wydawać się nieco nudne. Szybko okazuje się jednak, że gra Kamalą to masa uciechy. Zacznijmy od tego, że może ona wykonywać dalekie skoki i łapać się odległych powierzchni, bujając się na elastycznych rękach niczym Spider-Man na swoich sieciach, dzięki czemu podyktowane jej etapy mają mocno platformówkowy feeling. Jednak także podczas walki ani przez moment nie sposób zapomnieć o elastycznej naturze Kamali. Każdy jej atak, zamach ręką czy unik powoduje, że jej ciało ulega widowiskowym deformacjom i po prostu miło się na to patrzy. Także ataki specjalne są szczególnie widowiskowe, jak na przykład piąteczka, czyli no gigantyczna i śmiertelnie groźna piątka. No właśnie, Kamala może tymczasowo zwiększać swoje rozmiary, a wówczas niczym olbrzym miota przeciwnikami na wszystkie strony, okładając ich gigantycznymi pięściami, skacząc na nich czy wykopując w dal. Tak, Kamala jest tak wysoko, bo po prostu szalenie miło okłada się nią ludzi i roboty po twarzach, no i postaci tak elastycznej i rozciągliwej w grach jeszcze nie było. No, to wiecie już, kto jest na pierwszym miejscu w tym naszym małym rankingu. Hulk niszczyć! Hulk, czyli dzikie, nieludzko silne i śmiertelnie niebezpieczne alter ego doktora Bruce'a Bannera, które od czasu niefortunnego wypadku z promieniami gamma uaktywnia się zawsze wtedy, gdy doktor wpada w złość. Po raz pierwszy pojawił się w komiksach w 1962 roku dzięki Jackowi Kirby'emu i, no, zgadnijcie, Stanowi Lee. I cóż mogę rzec, Hulk niszczy i Hulk miażdży. Okłada przeciwników wielkimi pięściami, okłada przeciwników innymi przeciwnikami, skacze po nich, szarżuje na nich i rzuca w nich wielkimi kawałami gruzu.
Hulk nie ma do dyspozycji żadnej dodatkowej broni poza własnym ciałem, a gra nim jest z całą pewnością najprostsza, także dzięki banalnej mechanice przywracania życia, ale chyba właśnie dlatego Hulk tak mi się spodobał. Grając nim od razu poczułem tę czystą radochę z rozwalania wszystkiego i wszystkich wokół, więc bez wahania zacząłem inwestować wszystkie zasoby właśnie w rozwój Hulka. Dzięki czemu szybko nie tylko wyglądał potężnie, ale też stał się moją najpotężniejszą postacią, grając którą faktycznie czułem się na polu bitwy jak heros. Dodatkowym atutem jest dla mnie fakt, że Hulk posiada liczne umiejętności, którymi prowokuje pobliskich przeciwników, co w połączeniu z jego niezwykłą wytrzymałością czyni z niego świetnego tanka. A ja uwielbiam grać tankami w każdej grze. Jednak poza sianiem pożogi, Hulk jest też zaskakująco mobilny i przyjemny w sterowaniu, bo nie tylko szybko biega i wysoko skacze, ale potrafi też wspinać się po większości pionowych powierzchni. Summa summarum, może i gra Hulkiem nie jest jakoś szczególnie finezyjna, ale pozwala poczuć tę czystą radochę z rozwałki. Bo wiecie, Hulk niszczyć! Co do samej gry, to nie mógłbym nie wspomnieć jeszcze o jednej kwestii. No ale to chyba widzicie już sami, że są spore kłopoty z optymalizacją. Na PlayStation 4 Pro, na którym grałem, w hipotetycznie szybszym trybie wydajności, nierzadko zdarza się, że liczba klatek spada i grubo poniżej 20 i no, średnio to jest fajne. Tak samo jak średnio fajne są naprawdę długie czasy ładowania gry, bo po każdej śmierci trzeba tu odczekać i pół minuty. Ale ponoć twórcy już nad tym pracują, a w każdym razie od premiery do gry wydanych zostało już parę sporych łatek. No, to taki właśnie jest mój ranking postaci w Marvel's Avengers, ale ciekaw jestem, jak będą wyglądały wasze listy. Koniecznie napiszcie w komentarzach. A jeżeli podobał wam się ten film, to zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!